Zawsze mamy wspomnienia o ludziach, którzy byli częścią naszego życia, bo Mateusz, jego dziadek, był bardzo wyjątkowy, gdy pozostawił w Mateuszu pustkę, ale nie na długo. Subskrybuj kanał i nie przegap naszych nowych historii. Mateusz pobiegł do stajni, gdy tylko słońce zaczęło pojawiać się na horyzoncie. Chłodny poranny wiatr niósł ze sobą zapach siana i mokrej trawy. To była jego ulubiona pora dnia, kiedy on i Wento mogli po prostu być sobą, z dala od zmartwień. Wento, majestatyczny koń o kasztanowym futrze, zarżał z radości na widok swego małego przyjaciela. Więź między nimi była nierozerwalna, stworzona przez miłość i dziedzictwo pozostawione przez dziadka. Dziadek Mateusza, silny i mądry mężczyzna, nauczył go wszystkiego, co wiedział o koniach. Opiekuj się nim tak, jakby był częścią ciebie, powiedział wnukowi przed wyjazdem. Wiatr nie był po prostu koniem. Było to ostatnie żywe wspomnienie mężczyzny, którego tak bardzo kochała. Mateusz czuł ciężar tej odpowiedzialności, ale także dumę. Codziennie dzielili się swoimi przygodami. Każdy bieg przez pola był nową historią do opowiedzenia. Tej nocy coś było inaczej. Mateusz pozostał we wsi dłużej niż zwykle, pomagając matce w zakupach. Gdy w końcu dotarł do stajni, było tam zbyt cicho. Serce chłopca zabiło mocniej, gdy zobaczył, że drzwi są uchylone. Pobiegł, wzywając wiatr, lecz koń nie odpowiadał. Jedyną rzeczą, jaką znalazł, była pustka, która po nim pozostała. Panika wzięła górę. Mateusz wbiegł do domu, blady na twarzy, próbując wytłumaczyć matce, co się stało. Mamo, Wind odszedł, nie ma go! Słowa zabrzmiały łamiącym się głosem, a cierpienie było widoczne. Matka próbowała go uspokoić, mówiąc, że być może koń uciekł na pole i zaraz wróci. Ale Mateusz wiedział, że coś jest nie tak. Wiatr nigdy nie pojawia się bez powodu. Następne dni spędziliśmy na nieustannych poszukiwaniach. Mateusz i jego kilku przyjaciół przeszukali każdy zakątek wioski i okolic. Pytali sąsiadów, badali szlaki, a nawet wybrali się na targ, żeby sprawdzić, czy ktoś widział konia. Z każdym dniem nadzieja na jego odnalezienie malała. Ale Mateusz nie zamierzał się poddać. Obiecał dziadkowi, że zawsze będzie się opiekował Wento, a takich obietnic nie można było złamać. Pewnego popołudnia, gdy patrzył na horyzont, po twarzy Mateusza spłynęła samotna łza. Przypomniał sobie, jak Wento biegał swobodnie, a wiatr bawił się jego grzywą. Myśl, że jego przyjaciel jest w niebezpieczeństwie, a nawet co gorsza, go dręczyła. Nie mógł tego zaakceptować. Coś w środku podpowiadało mu, że Wento go potrzebuje i Mateusz zrobiłby wszystko, żeby go sprowadzić z powrotem.
Dni mijały powoli, ale Mateusz nie tracił nadziei. Wiedział, że więź między nimi jest zbyt silna, aby ją zerwać. Wiatr czekał na niego, a Mateusz był zdeterminowany, żeby go odnaleźć. Poszukiwania Vento stały się czymś więcej niż tylko misją. Byłaby to podróż wymagająca odwagi i wytrwałości. W głębi miasta, gdzie niewielu odważyło się wejść, Vento znalazł się w ciemnym i brudnym miejscu, daleko od otwartych równin, które kiedyś znał. Prowizoryczna stajnia była mała i duszna, a pozostałe konie były równie wycieńczone. Powietrze przepełnione strachem było niemal namacalne. Mężczyźni, którzy się nimi opiekowali, nie mieli żadnego szacunku dla ich życia. Chcieli po prostu szybko zarobić na nielegalnych wyścigach, które organizowali w ukryciu. Pierwszy wyścig Vento odbył się, zanim zdążył dojść do siebie po podróży. Mocno związanego zaprowadzono go na słabo oświetlony tor, pełen hałaśliwych, obstawiających zakłady widzów. Serce konia biło szybko, nie z podniecenia, lecz ze strachu. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie przeżył. Odgłosy zakładów, krzyki i napięta atmosfera były przerażające. Jednak coś w jego wnętrzu wciąż stawiało opór, płomień nadziei, którego nie można było zgasić. W pierwszym wyścigu Vento dał z siebie wszystko, ale inne konie przyzwyczajone do trudnych warunków były na prowadzeniu. Gdy jako ostatni przekroczył linię mety, mężczyzna, który nim kierował, pociągnął go z powrotem do stajni, patrząc na niego z pogardą. Wiatr wiedział, że to, co nastąpi, będzie bolesne. Płomienie rozpalonego żelaza świeciły w nocy, a przeszywający ból spowodowany pieczęcią sprawił, że zaczął rżeć. Ale wytrwał, pamiętając o chłopcu, który go kochał i obiecując sobie, że się nie podda. Tymczasem Mateusz kontynuował swoje poszukiwania. Każdy trop, jaki znalazł, zdawał się prowadzić go w ślepy zaułek, jednak się nie zatrzymał. Pewnego dnia, gdy słuchał rozmów na targu, pewien komentarz przykuł jego uwagę. Pewien mężczyzna opowiadał o nielegalnych wyścigach odbywających się w pobliżu. Mateusz nie wiedział dokładnie, o co chodzi, ale coś mu mówiło, że może to mieć związek ze zniknięciem Vento. Z ciężkim sercem pobiegł do Jana, przyjaciela swego dziadka. Jan, człowiek małomówny, wiedział o rzeczach, które działy się w cieniu miasta. Mateusz opowiedział mu wszystko, co usłyszał, a jego oczy były pełne nadziei i rozpaczy. Jan westchnął, zdając sobie sprawę z niebezpieczeństw, jakie niesie ze sobą ta podróż, ale wiedział, że nie może odmówić chłopcu pomocy. Znajdźmy twojego konia, Mateuszu, ale trzeba mieć odwagę. To, z czym przyjdzie nam się zmierzyć, nie będzie łatwe. Po powrocie do świata wyścigów Vento został zmuszony do ponownej rywalizacji. Ból po ranach nadal piekł, ale walczył ze wszystkich sił. Jego ciało było osłabione, lecz duch, napędzany wspomnieniami wolności, nie uległ załamaniu. Każda porażka przynosiła więcej bólu, ale także wzmacniała jego determinację.
Wiedział, że Mateusz w jakiś sposób go znajdzie. To była kwestia czasu. Dni mijały, a Vento stawiał opór, podczas gdy Mateusz i Jan przygotowywali się do niebezpiecznej misji. Wiedzieli, że czasu jest niewiele, a każda stracona chwila może oznaczać więcej cierpienia dla Vento. Kiedy plan zaczął nabierać kształtów, Mateusz uchwycił się nadziei, zdecydowany stawić czoła każdemu wyzwaniu, byle tylko sprowadzić przyjaciela do domu. Mateusz i Jan wybrali najszybszą drogę do miejsca wskazanego przez rozmowy na targu. Był to odizolowany region, pełen opuszczonych magazynów i gruntowych dróg, które, jak się zdawało, nigdy nie zostały odwiedzone przez nikogo cieszącego się dobrą reputacją. Jan swoim uważnym wzrokiem obserwował każdy szczegół, podczas gdy Mateusz starał się powstrzymać niepokój, który sprawiał, że zaciskał pięści z nerwowości. Zbliżając się do zniszczonej szopy, ukryli się w pobliskich krzakach. Powietrze wypełniło się odgłosem głośnych głosów i stłumionym rżeniem koni. Mateusz poczuł, jak ściska mu się serce. Wiedział, że wiatr tam jest. Zapach rdzy i starej słomy przeniósł go z powrotem do stajni, w której Vento żył na wolności. Teraz sama myśl o obecności jego przyjaciela w tym miejscu przyprawiała go o dreszcze. Jan położył mocną rękę na ramieniu Mateusza. Poczekaj, dzieciaku. Potrzebujemy planu. W szopie Vento pozostał związany, wyczerpany i z bliznami, świadczącymi o jego cierpieniu. Mimo to trzymał głowę wysoko, jakby w każdej chwili spodziewał się ratunku. Mężczyźni kontrolujący wyścigi byli zajęci liczeniem pieniędzy i planowaniem następnego wyścigu. Wydawało się, że nikt nie przejmował się losem zwierząt poza tym, co mogły zrobić. Mateusz nie mógł powstrzymać łez, gdy zobaczył Vento, nawet z daleka. Wiedział, że musi być silny, ale widok przyjaciela w takim stanie był niemal nie do zniesienia. Jan uważnie obserwował to miejsce, szukając sposobu, by dostać się do środka niezauważonym. Będziemy potrzebować więcej pomocy, wyszeptał. Nie możemy tego zrobić sami. Mateusz skinął głową, zdecydowany zrobić wszystko, aby uratować Vento. Tej nocy wrócili do wioski, szukając sojuszników gotowych podjąć ryzyko. Jan zadzwonił do znajomych, ludzi, którzy byli winni staremu przysługi i sami chcieli, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Mateusz był zaskoczony, jak szybko ludzie zjednoczyli się w obronie sprawy. Obietnica wolności dla koni i być może zemsty na tych, którzy je wykorzystywali, stanowiły potężne paliwo. Gdy grupa się organizowała, Mateusz cały czas miał w pamięci obraz Vento. Wiedział, że czas gra główną rolę i każda stracona chwila mogła oznaczać więcej cierpienia dla jego przyjaciela. Zróbmy to jutro wieczorem, powiedział Jan, patrząc na grupę. Musimy działać szybko i cicho. Kiedy już zaczniemy, nie ma odwrotu.
Zapadła noc, a wraz z nią niepokój Mateusza rósł. Ledwo mógł spać, każdy dźwięk wywoływał u niego podskok. Gdy w końcu nadeszła ta chwila, był gotowy, mimo że strach ściskał mu pierś. Podróż do magazynu odbyła się w ciszy. Kroki były miarowe, a serca waliły z ekscytacji. Każdy cień zdawał się poruszać. Każdy dźwięk wiatru zamieniał się w szept ostrzeżenia. Zbliżając się do szopy, Mateusz wziął głęboki oddech. Wiedział, że w ciągu kilku godzin wszystko może się zmienić. Spojrzał na Jana, który skinął głową. Nadszedł czas. Uratują Wento, bez względu na cenę. Ciemność spowiła magazyn, gdy Mateusz i jego grupa się zbliżali. Każdy krok obliczony na to, by nie wydawać żadnego dźwięku. Jan przewodził, jego oczy były czujne i wypatrywały każdego podejrzanego ruchu. Mateusz poczuł, że jego serce bije tak mocno, że bał się, że znajdujący się w środku mężczyźni go usłyszą. Jan skinął głową i wskazał boczne wejście, drzwi, które wydawały się najmniej strzeżone. Teraz albo nigdy. W środku szopy panował ponury nastrój. Wind był przywiązany obok innych, równie poturbowanych koni, a jego oczy błyszczały ostrzegawczo. Mateusz wstrzymał oddech, gdy go zobaczył, powstrzymując się od pokusy, by do niego podbiec. Jan poruszał się sprawnie, pomagając innym uwolnić konie, nie alarmując strażników. Liny były kolejno przecinane, a zwierzęta zaczynały się poruszać, niespokojne, że mają tak bliską szansę na wolność. Mateusz ostrożnie podszedł do Wento. Jego serce przepełniały ekscytacja i strach. „Hej, dzieciaku, to ja”, wyszeptał, delikatnie dotykając nosa konia. Wento natychmiast rozpoznał swego przyjaciela i z jego ust wydobył się cichy jęk ulgi. Ale nie było czasu na świętowanie. Grupa musiała opuścić to miejsce, zanim strażnicy zdadzą sobie sprawę, co się dzieje. Mateusz przeciął liny trzymające Wento i poczuł przypływ adrenaliny, gdy zobaczył, że jego przyjaciel jest w końcu wolny. Grupa ruszyła w stronę wyjścia, próbując uspokoić konie. Jednak jak obawiał się Mateusz, cisza nie trwała długo. Jeden ze strażników, zauważywszy ruch, krzyknął i wszczął alarm. W szopie rozległ się odgłos pośpiesznych kroków, gdy mężczyźni rzucili się do ucieczki. „Uruchomić!” krzyknął Jan, pociągając Mateusza i Wento do przodu. Ucieczka zamieniła się w wyścig z czasem. Wiatr, nadal słaby, ale zdecydowany, podążał za Mateuszem. Jego kopyta uderzały o ziemię ze wzmożoną siłą. Grupa pobiegła do lasu, gdzie ciemność była ich sprzymierzeńcem. Ścigający byli już blisko, ale Jan znał teren lepiej od nich. Prowadząc wszystkich ukrytymi ścieżkami, miał nadzieję wprowadzić ludzi w błąd i zapewnić bezpieczeństwo koniom. Mateusz mocno trzymał się grzywy Wento. Każdy jego krok był obietnicą wolności. Gęsty las zdawał się zamykać wokół nich. Gałęzie ocierały się o ich ubrania, a w oddali słychać było odgłosy pościgu.
Mateusz obejrzał się. W jego oczach widać było strach, ale Jan uspokoił go stanowczym spojrzeniem. Już prawie jesteśmy na miejscu, powiedział bez chwili wahania. Minuty ciągnęły się jak godziny, ale w końcu grupa wyszła na polanę, gdzie prześladowcy nie mogli już za nimi podążać. Mateusz ciężko oddychał, zatrzymał się i z wdzięcznością pogłaskał Wento. Byli bezpieczni, przynajmniej na razie. Jan i pozostali rozglądali się, upewniając się, że nikt za nimi nie poszedł. W końcu zapadła nocna cisza i Mateusz poczuł falę ulgi. Już jesteś bezpieczny, wietrze, mruknął, przytulając przyjaciela. Bitwa nie została jeszcze ostatecznie wygrana, ale w tym momencie zwyciężyła nadzieja. Na polanie, podczas gdy konie odpoczywały, Jan zebrał grupę, aby zaplanować następny ruch. Oni tak łatwo się nie poddadzą, powiedział poważnym głosem. Musimy zapewnić bezpieczeństwo koniom, zanim nas znajdą. Mateusz, wciąż głaszcząc Wento, skinął głową na znak zgody. Wiedział, że noc jest jeszcze daleka od zakończenia. W powietrzu unosiło się poczucie zbliżającego się niebezpieczeństwa. Plan zakładał podążenie mniej znanym szlakiem, który doprowadziłby ich do przyjaznej farmy, położonej wystarczająco daleko, aby zmylić nielegalnych wyścigowców. Droga była długa i niebezpieczna, ale to była ich jedyna szansa. Zdeterminowany Mateusz wspiął się na Wento, czując, że więź między nimi znów się umacnia. Wydostaniemy się stąd razem, wyszeptał, a w jego oczach błyszczała mieszanka strachu i nadziei. Mając już przygotowaną grupę, ruszyli przez las, kierując się słabym światłem księżyca. Każdy dźwięk zdawał się być wzmocniony w ciszy nocy. Gałęzie trzeszczały pod kopytami koni, a nocne ptaki śpiewały, jakby ostrzegając przed czyhającymi niebezpieczeństwami. Mateusz czuł, jak serce wali mu w piersiach z każdym krokiem, ale myśl o tym, że Wento w końcu jest wolny, pozwalała mu się skupić. Wiedział, że nie da się ich złapać. Napięcie wzrosło, gdy usłyszeli odległe głosy i słaby blask latarek za sobą. Mężczyźni przeszukiwali teren bliżej, niż się spodziewali. Szybko, tędy, powiedział Jan, prowadząc grupę wąskim przejściem między drzewami. Przeciskali się przez gęstą roślinność. Pot spływał po twarzy Mateusza, gdy ostrożnie prowadził Wento. Ciszę przerywał jedynie stłumiony odgłos jego oddechu. Nagle pod ciężarem jednego z koni złamała się sucha gałąź, a dźwięk rozniósł się echem w ciemności. Latarnie ruszyły w ich kierunku, a mężczyźni zaczęli biec. Mateusz spojrzał na Jana z paniką. Co teraz zrobimy? Zapytał drżącym głosem. Jan podniósł rękę, aby uspokoić grupę. Idź dalej, nie oglądaj się za siebie. Oni nie znają drogi tak jak my.
Następnie poprowadził grupę szybszym tempem, ufając, że las będzie jego sprzymierzeńcem. Prześladowania nasiliły się, lecz determinacja Mateusza nie osłabła. Vento, czując nagłość chwili, rzucił się galopem, resztką sił, jakie mu pozostały. Ścieżka była zdradliwa, pełna odsłoniętych korzeni i luźnych kamieni, ale koń szedł dalej, jakby wiedział, że wolność jest w zasięgu ręki. Każdy krok oddalał ich od niebezpieczeństwa i zbliżał do bezpieczeństwa. W końcu, gdy światło latarni przygasło, grupa dotarła na wzgórze, które łagodnie opadało w kierunku przyjaznej farmy. Pierwsze promienie słońca zaczęły pojawiać się na horyzoncie, przynosząc uczucie ulgi. Mateusz zeskoczył z konia i mocno przytulił Vento. Zrobiłeś to, kolego. Teraz jesteśmy bezpieczni. Pozostałe konie również się zatrzymały, wyczerpane, ale wolne. Jan, obserwując tę scenę, uśmiechnął się z zadowoleniem. Zrobiliśmy to, dzieciaku, ale wciąż mamy pracę do wykonania. Powiedziałeś, kontynuuj, ChatGPT powiedział, rozdział 6. Ucieczka przez cienie. Na farmie grupa została powitana ze zdziwieniem i niepokojem. Farmer, stary przyjaciel Jana, chętnie zaoferował schronienie koniom i grupie. Mateusz, wciąż holding wind, poczuł falę ulgi, wiedząc, że są poza bezpośrednim zasięgiem prześladowców. Nie znajdą nas tutaj, zapewnił go farmer. Ale Jan wiedział, że to bezpieczeństwo jest tymczasowe. Musimy działać szybko. Będą nas szukać i mogą spróbować odzyskać konie. Podczas gdy Vento i inne zwierzęta odpoczywały, Mateusz usiadł obok Jana, aby omówić ich następny ruch. Co teraz zrobimy? Zapytał chłopiec, patrząc na jego przyjaciel. Jan wziął głęboki oddech, zanim odpowiedział. Musimy postawić tych ludzi przed wymiarem sprawiedliwości, ale do tego potrzebujemy dowodów. Jeśli będziemy działać szybko, możemy położyć kres tym nielegalnym wyścigom. Plan był jasny. Ujawnić intrygę, upewniając się, że ci, którzy źle traktowali konie, zostaną ukarani. O świcie grupa się rozdzieliła. Mateusz i Jan wrócili do miasta, aby zebrać informacje i dowody, podczas gdy farmer zajmie się końmi. Rozstanie było trudne, ale Mateusz wiedział, że jest konieczne. Dobrze się nim opiekuj, nalegał farmer, głaszcząc Vento raz jeszcze. Ja wkrótce wrócę. Koń zarżał cicho, jakby zrozumiał obietnicę przyjaciela. Wróciwszy do miasta, Mateusz i Jan wmieszali się w tłum, podsłuchując rozmowy i szukając wskazówek, które mogłyby się przydać. To właśnie w miejscowej tawernie usłyszeli to, czego potrzebowali. Jeden z mężczyzn biorących udział w wyścigach, wyraźnie pijany, chwalił się zakładami i łatwymi pieniędzmi, jakie zarobił na koniach. Jan, ukrywając swoje zainteresowanie, nawiązał rozmowę z mężczyzną, wydobywając kluczowe informacje o następny wyścig i gdzie byli inni uczestnicy.
Uzbrojeni w nowe informacje Mateusz i Jan udali się na lokalny komisariat policji. Dowodzący policjant słuchał uważnie, ale w jego oczach można było dostrzec sceptycyzm. Nielegalne wyścigi? Czy to poważne? Zapytał, krzyżując ramiona. Jan stanowczym tonem nalegał. Mamy dowody. Wystarczy postępować zgodnie z naszymi instrukcjami, a wszystkich ich aresztujesz. Policjant przekonany przekonaniem w oczach Jana i Mateusza zgodził się przeprowadzić niespodziewaną operację. W noc wyścigu Mateusz i Jan stali w pobliżu miejsca zdarzenia i obserwowali, jak mężczyźni przygotowywali się na kolejną noc hazardu i okrucieństwa. Gdy dano sygnał, policja wkroczyła do magazynu, zaskakując przestępców. Zamieszanie było natychmiastowe i pośród chaosu Mateusz dostrzegł kilka koni, które wciąż były przywiązane. Będzie dobrze, szepnął do siebie, czując falę ulgi i poczucia sprawiedliwości. Po aresztowaniu mężczyzn i udaremnieniu intrygi, Mateusz i Jan wrócili na farmę. Uśmiech na jego twarzy był wyrazem długo oczekiwanego zwycięstwa. Już po wszystkim, wietrze, powiedział do konia, który zdawał się wyczuwać energię swego przyjaciela. Teraz prawdziwa wolność była w zasięgu ręki, bez cienia, który mógłby mu zagrozić. Mateusz poczuł nową lekkość, głaszcząc wiatr w delikatnym świetle zachodzącego słońca. Tymczasowa szopa, w której doszło do tak wielu okrucieństw, została zamknięta, a mężczyźni, którzy znęcali się nad końmi, poniosą konsekwencje. Ale wiedział, że wciąż ma wiele do zrobienia. Sprawiedliwości trzeba było wymierzyć nie tylko Wento, ale i wszystkim cierpiącym zwierzętom. Następnego ranka Mateusz i Jan zostali wezwani na komisariat policji w celu złożenia zeznań. Chłopiec, mimo że zdenerwowany, postanowił opowiedzieć wszystko. Pewnym głosem opowiedział każdy szczegół. Od zniknięcia Wento po ryzykowną akcję ratunkową. Prowadzący śledztwo policjant słuchał uważnie, będąc pod wrażeniem odwagi Mateusza. Zrobiłeś coś niesamowitego, dzieciaku, powiedział na zakończenie swoich zeznań. Dzięki tobie wiele istnień zostało uratowanych. Gdy Mateusz mówił, Jan uzupełniał luki, dostarczając informacji technicznych i strategicznych na temat sposobu demontażu programu. Zebrane dowody, w tym zdjęcia i dokumenty znalezione w magazynie, były wystarczające, by wydać stanowczy wyrok skazujący. Sprawa szybko zyskała rozgłos we wsi, a Mateusz stał się symbolem odwagi i determinacji. Kiedyś obojętni mieszkańcy teraz podziwiali młodego mężczyznę za jego odwagę. Po powrocie na farmę Mateusz poczuł mieszaninę ulgi i nostalgii. Spojrzał na Wento, który wydawał się spokojniejszy i bardziej pewny siebie. Blizny na jego ciele były świadectwem jego cierpienia, ale także jego odporności.
Jesteś wojownikiem, wietrze, powiedział, opierając czoło o głowę konia. I razem zwyciężymy. Jan, obserwując uważnie, uśmiechnął się. Wiedział, że Mateusz bardzo urósł podczas tej podróży. Kilka dni później mieszkańcy wioski zebrali się, aby świętować zakończenie nielegalnych wyścigów. Zorganizowano małą uroczystość, podczas której Mateusz został uhonorowany za swoją odwagę. Stojąc przed wszystkimi, czuł się nieśmiały, ale i dumny. Chciałem tylko odzyskać mojego przyjaciela, powiedział z pokornym uśmiechem. I teraz jest tutaj, bezpieczny. To jest wszystko, co się liczy. Wento, stojący obok Mateusza, zarżał cicho, jakby rozumiał każde słowo. Tłum wiwatował, a Mateusz poczuł ciepło wsparcia ze strony swojej społeczności. Zdał sobie sprawę, że nie jest już sam. Teraz miał sojuszników i przyjaciół, którzy podzielali jego miłość i szacunek do zwierząt. Uczucie izolacji, które go prześladowało od czasu zniknięcia Wento, w końcu zniknęło. W kolejnych dniach Mateusz i Wento powrócili do swoich codziennych zajęć. Znów biegliśmy przez pola, wiatr bawił się grzywą konia, wszystko wydawało się takie, jakie być powinno. Ale teraz nawiązało się między nimi nowe porozumienie, więź silniejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Mateusz wiedział, że nawet w najciemniejszych sytuacjach nadzieja i odwaga mogą zwyciężyć. Słońce świeciło wysoko, oświetlając zielone pola, po których wiatr swobodnie galopował. Mateusz obserwował to ze spokojnym uśmiechem, a jego serce w końcu zaznało spokoju. Każdy ruch Wento przypominał im o wszystkim, co wspólnie przezwyciężyli. Ślady na ciele konia nadal były widoczne, ale poruszał się on z nową energią, niczym ktoś, kto na nowo odkrył życie. Ich nowy początek nie był tylko fizyczny, ale i emocjonalny. Mateusz spędzał całe dnie, opiekując się Wento ze zdwojoną gorliwością. Ostrożnie oczyścił jej rany i szepnął słowa pocieszenia. Zaufanie między nimi rosło z każdym dniem, jakby wspólne przeżycia połączyły ich w sposób, którego nikt inny nie potrafił zrozumieć. Mateusz wiedział, że Wento to coś więcej niż koń. Był symbolem oporu i przyjaźni. Gospodarstwo, które kiedyś było miejscem tymczasowego schronienia, teraz stało się domem. Mateusz i jego matka postanowili pozostać tam, blisko Jana i innych uratowanych koni. Myśl powrotu na wieś nie wydawała mu się już tak atrakcyjna. Chciał być tam, gdzie Wento będzie mógł w pełni wyzdrowieć i gdzie będzie mógł pomagać innym zwierzętom w potrzebie. Rolnik zadowolony z ich obecności zaoferował im kawałek ziemi, aby mogli ją uprawiać i rozpocząć nowe życie. Kiedy Mateusz przyzwyczajał się do nowej rutyny, jego historia nadal inspirowała innych. Ludzie z wioski i innych regionów przyjeżdżali, by odwiedzić farmę, opowiadając historię o znęcaniu się nad zwierzętami i szukając wskazówek.
Mateusz z pomocą Jana zaczął organizować spotkania, których celem była edukacja mieszkańców na temat tego, jak ważne jest traktowanie zwierząt z szacunkiem i godnością. Stał się młodym, ale silnym głosem sprzeciwu wobec okrucieństwa. Na jednym z takich spotkań podszedł mężczyzna z wyrazem skruchy na twarzy. Był jednym z byłych opiekunów Wento, teraz wstydzący się swojej roli w nielegalnych wyścigach. Nie zdawałem sobie sprawy, jak bardzo ich ranię, powiedział cicho. Mateusz, choć nadal ranny, dał mu szansę na odkupienie. Jeśli naprawdę chcecie się zmienić, pomóżcie nam, powiedział. Mężczyzna zgodził się i rozpoczął nową podróż u boku tych, których wcześniej skrzywdził. Z upływem miesięcy Wento odzyskiwał nie tylko zdrowie, ale i ducha. On i Mateusz znów pobiegli przez pola, teraz już bez strachu. Każdy galop był triumfem, każdy dzień świętem wolności. Więź między nimi, wystawiona na próbę ognia, okazała się teraz nierozerwalna. Mateusz spojrzał na horyzont. Poczuł wiatr na twarzy i wiedział, że bez względu na to, co przyniesie przyszłość, on i Wento stawią jej czoła razem. Czas mijał, Mateusz dorósł, ale nigdy nie zapomniał obietnicy, którą złożył dziadkowi. Wiatr cały czas mu wiał, silny i wolny, będąc żywym dowodem na to, że miłość i odwaga potrafią pokonać nawet największe wyzwania. I tak, z sercami pełnymi nadziei, Mateusz i Wento ruszyli razem naprzód, gotowi na wszystko, co miało nadejść, pewni, że razem mogą osiągnąć wszystko.